Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Jest ze mną...
Jabba the Bus.
A dzisiaj będziemy grać w koszykówkę.
Rozmawiać. Ta, a właśnie, będziemy grać w koszykówkę, a dokładnie w kosmiczną koszykówkę. Czekaj, bo nie wiem, co tu mam z mikrofonem. A nic się nie dzieje, jest okej.
Nie no, masz, masz go zapiętego, jest, jest idealnie. E, witamy w niezależnym studiu dyskusyjnym o klockach Lego. E, no, to jingle.
Jingle. Tu, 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 tu. Dzisiaj, słuchajcie, zajmiemy się, wiem, że po mnie nie widać, ale sportem. <laughs> Także mamy, mamy tutaj taki piękny plakat, na którym mamy...
Nie no, mógłbyś być piłką.
Mógłbym być.
Lekarską na przykład.
Piłk, piękna piosenka. Piłką mógłbym być.
Albo taką piłką, jak są to takie do ćwiczeń, co się na nich tak kładzie i tak.
Na przykład.
Ja nigdy nie wiem, do czego to służy, ale jak wpuszczałem powietrze, się wkładłem i leciałem.
<laughs> O, o, mam, mam, patrz. Piłką byłem, ale utyłem. Na przykład.
Yy, ale potem od tego się odbiłem. A dzisiaj...
Odbi- od dna się odbiłem i dlatego utyłem.
Ale z racji tego, że jest teraz na topie seria Looney Tunes, to pierwotnie, bo to żeby nie było, to będzie dzisiaj taka niby recenzja, humoreska. To jest zestaw Streetball dwa na dwa z serii Lego Sport z roku dwa tysiące trzeciego, więc liczył, jest pełnoletni. Moglibyśmy go zabrać na przykład na piwo.
Faktycznie, masz rację.
To po programie.
Mhm.
E, a teraz mamy serię Looney Tunes, kolekcjonerskich minifigurek, już je mogliście obejrzeć. E, no i postanowiliśmy, że skoro jest teraz Kosmiczny Mecz dwa, znaczy będzie za chwilę, bo już widziałem zwiastun, ale ja nadal jestem fanem tej pierwszej części.
Będzie, no. Ja też wolę. Ciekawe, czy wiesz, czy LeBron okaże się lepszym aktorem niż Michael Jordan.
Czy, czy się okaże Lebrem? <laughs> Czy będzie LeBronem, czy Lebrem Jamesem?
Właśnie. Czy, czy, czy Michael Jordan, no.
Ale stwierdziliśmy, że można przy użyciu tego zestawu pokazać wam koszykówkę w wymiarze Looney Tunes i możecie się poczuć jak w kosmicznym meczu. Ja też mam wielki sentyment do tej kreskówki. Oglądałem ją kilkadziesiąt razy, jak nie ponad setkę, uwielbiam ją.
Ja też.
I dzisiaj będziemy to odwzorować. Co prawda nie mamy ekipy Monstars, bo jak wiecie lub nie wiecie, bo zakładam, że też młodsza widownia może nie wiedzieć, jak to wyglądało w pierwszej części. Tam była Góra Kretynów, czyli taka planeta kosmiczna i tam się lęgły takie małe potwory, które ukradły talenty zawodnikom koszykówki, zamieniły się w totalnych kozaków, no i chciały skopać tyłki ekipie Looney Tunes, ale...
Tak.
A nie powiem wam co, bo nie chcę spoilerować. No i co zrobiliśmy?
Zrobiliśmy... Wyko- tak, wykorzystaliśmy to piękne boisko, które mieliśmy właśnie w zestawie trzydzieści cztery trzydzieści jeden z serii Sports, tak jak Paweł mówił, i yy, po prostu podmieniliśmy głowy zawodników na bohaterów Looney Tunes.
Podmiankę.
I...
Tak, i powiedzmy też, dlaczego tylko głowy, bo, bo to jest istotna sprawa.
A, no tak, to jest najistotniejsza sprawa. Podmieniliśmy dlatego głowy, że reszta jest zrobiona mm, specjalnie pod tą serię, bo mamy specjalne rączki, mamy specjalne nóżki ze sprężynkami.
To w ogóle pokażę, pokażę na przykładzie Sylwestra.
Proszę, o, patrz, rzucił piłką w niego. O.
Jak to wygląda i będziecie mogli organoleptycznie zweryfikować to z bliska. Zwróćcie uwagę, że te nóżki mają nieco inny odlew. One mają takie wcięcia z tyłu, mają też sprężynki, a rączki są całym odlewem i dłonie nie są wyciągane, dłonie są jakby wlane bezpośrednio w całą rękę, tak? Na pewno tak jest, tak, bo one się nie mogą też obracać, bo gdyby się obracały, to piłka by wypadała i dzięki temu tutaj jeszcze zademonstruję.
Tak.
Cyk, piłka po prostu się tutaj trzyma i kiedy sobie naciągamy taką figurkę, to ona robi ping, piłka leci.
I piłka jest wystrzeliwana. Najlepsze, mnie, co mi się najbardziej podoba i słuchajcie, dopiero dzisiaj zobaczyłem, że tak się da, bo wcześniej nie wiedziałem, mimo to, że znam tą serię, to jest to pobieranie piłki prosto spod nóg, nie?
Serio.
Serio, nie wiedziałem. Nie wiedziałem, a mam y, kilku fajnych koszykarzy z tej serii, bo zdaje się mam też gdzieś tutaj głównego bohatera, y, znaczy głównego aktora w sumie kolejnej <laughs> serii Kosmiczny Mecz, y, Kosmiczny Mecz, czyli LeBrona Jamesa. Gdzieś tu mi się poniewiera, na pewno mam Iversona y, i jeszcze kilku innych takich starszych, y, znaczy koszykarzy ze starszych czasów, o może tak.
Ja, ja też y, myślę, że w ogóle jeśli chodzi też o to, co się tutaj eksploatuje, to niestety te elementy nie są wieczne. Ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, że te sprężynki troszeczkę się utleniają i, i one rdzewiają i przez to jest taki opór, że kiedy...
No.
Ja myśleliśmy na początku, że to jest kwestia tego, że jak przekładamy główki na inne, to jest jakiś problem z wyrzucaniem tej piłki, ale chyba nie, bo przełożyliśmy z powrotem na główki koszykarzy i było dalej tak samo.
Zmienia się ciężar, nie?
Więc jeśli chcecie mieć taki zestaw do gry w kosza, to szukajcie po prostu takiego, gdzie te mechanizmy nie są zużyte.
Wyrobione.
Tak, bo też rączki lubią być luźne i tutaj myślę, że każda figurka ma inny opór w ramieniu, bo na przykład Bugs trzyma się całkiem nieźle, ale już na przykład, o, kiedy ustawiam Bugsa, to nie wiem, czy teraz będziecie mogli sobie to zobaczyć, to Bas... powiedziałem...
Bas, Bugs.
Basa, no.
Bas, Bugs, Bunny.
Basa tak mogę poustawiać teraz.
<laughs>
To, to Bugs po prostu się tak jakby mniej żwawo trzyma i net... Słyszysz?
Tak, skrzypi. No to już wiesz, no wiekowy. Kolana, kolana nie te stawy wyrobione.
Myślałem, że króliki jak tak kicają, to reumatyzm ich nie dopada, ale na przykład Sylwester w ogóle jest, jest bardzo żwawy.
Jest żwawy. Tak.
I spróbuję, o. W ogóle ja też patrząc na e, te zestawy, to mnie się tak bardzo sentymentalnie przypominają piłkarzyki. Chciał zastrzelić Lolę piłką.
Ty, ja mam gdzieś jeszcze te w ogóle takie sprężynkowe, no to był czad.
Sprężynowe, no. To było super. E, i,
Tak, tam podania były yy, naprawdę, trzeba było lata ćwiczyć.
i, I znowu najmłodsi mogą nie wiedzieć, o co chodzi, bo jest taka gra piłkarzyki, gdzie są takie odlewy piłkarzy na sprężynkach i właśnie w boisku były takie wcięcia jak tutaj w tych płytkach i w momencie, kiedy piłeczka taka metalowa, bardzo ciężka, ja pamiętam, że jak się wystrzeliło, tak gdzieś w czoło się dostało, no, no mój wujek sobie <laughs> jak z pistoletu na kulki.
Tak. Nie, bolało, bolało, to bolało, tak. No.
I rzeczywiście to, to, to mi to przypomina, więc jakby tutaj patent jest podobny, tylko jeszcze spróbuję tak.
To nie da rady.
No, no nie, no Bugs...
O, o, brawo!
A!
A był kosz?
Trzeba... Nie, nie, prawie.
Kłaku dzisiaj rzucił do kosza tutaj, wiesz? Bawił się.
Ale butelkę.
<laughs> Nie, właśnie nie.
<laughs> No prawie, prawie, ale nie, nie jest źle, tylko o, Sylwester z kolei ma wyrobione rączki. Gdybyśmy tutaj z tych czterech <laughs> zawodników skompletowali jednego, to ewidentnie byłby jak już Monstarsy po przemianie, po, po przyjęciu talentów.
<laughs> Jednego to by działało.
Próbuję, próbuję. No, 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 no nie.
Cyk.
Mógłby zastrzelić Lolę. A jeszcze może Lola jest taka żwawsza. O, te, też skrzypi.
Za trzy, za trzy, Pawle. A nie, bo to streetball.
<laughs> Ale... No nie, to może Tweety jeszcze, dobra. Tweety. Czy najgorsza figurka serii z Looney Tunes da radę i przykozaczy? No. Wychylenie maksymalne.
Coś się stanie.
No nie, Lola dostała w łeb.
Tak.
Może dlatego ta seria została <laughs> wycofana, bo po prostu te testy jakościowe i wytrzymałości no, spowodowały, że Lego stwierdziło, to nie jest wieczna zabawka, bo, bo jakby jest to, jest to utrudnienie tych elementów, które bardzo dobrze znamy.
Tak. Znaczy, bo, tak myślę właśnie o tej serii całej jako sport, nie? Bo gdzieś tam mam skatepark, e, widziałem hokeistów, na moje nieszczęście oczywiście, bo no, porażające to jest, ale pamiętasz, snowboard był i nigdy tego na żywo nie widziałem, e, jak wyglądała ta trasa, też właśnie nie.
Nie, nie, nie używałem.
Ciekaw jestem, jak będziemy mieli, to na pewno wam też pokażemy ten snowboard, jakby nam się kiedyś trafił.
Ale piłka nożna działała świetnie. Piłka nożna...
Właśnie też nie widziałem, poza po, jakiś stadion kiedyś był.
Piłka... Właśnie pi- piłkarzyki takie działały jak te piłkarzyki, o których mówiliśmy, czyli mamy taki naciąg, oni, oni mieli bardzo podobne stopki do tych, tylko że one były na takim mechanizmie właśnie, że się strzelało.
Aha, wiem, dobra.
I, i rzeczywiście to chyba było pod kątem tego, że to było trudne do uszkodzenia, do popsucia, czy po prostu do takiego wyczerpania się na przestrzeni lat, to chyba najlepsze. Ja też myślę, że seria N B A czy N H L mają ten jeden problem, że to są ligi amerykańskie, które też są bardzo popularne w Stanach. No, nie oszukujmy się, że piłka nożna w Europie jest sportem numer jeden, ale już koszykówka raczej u nas mimo wszystko jest sportem bardziej niszowym.
Tak. Tak.
I wydaje mi się, że to też, mimo tego, że to jest oczywiście zestaw na licencji N B A, mieliśmy też takie, nie wiem, czy tutaj jest gdzieś w ulotce zdjęcie, jak wyglądały te takie boosterki, bo można było, tu jest instrukcja akurat, może na plakacie.
Zobaczmy właśnie.
Były takie boosterki, w których się zbierało koszykarzy po prostu, jakby kupowało się takie małe zestawy, albo do treningu, albo właśnie jakieś takie mniejsze boisko.
Było, no.
Było oczywiście też duże boisko, gdzie można było grać pięć na pięć, ale też można było sobie kompletować ulubionych koszykarzy. No tutaj widzisz, jest, jest piłkarz i to jest piłka Fivernowa, która była oficjalną piłką Mistrzostw Świata w Korei, w Japonii.
Mamy piłkarza. Bardzo ładna piłka od Adidasa. No czekaj, nie ma tu... Nie, patrz!
O, o, no to, to właśnie możemy teraz zademonstrować, jak to się prezentowało.
O, mamy to. Tak, patrzcie. Tutaj mamy bardzo...
Czekaj, mam dłuższe ręce, to, to ja pokażę.
Aha, dobra.
<laughs> Wyglądało to w ten sposób, a z drugiej strony są właśnie te zestawy uzupełniające, o których mówiłem, gdzie mieliśmy pakiety po trzech koszykarzy i można było sobie skompletować swoich ulubionych zawodników i rzeczywiście to było świetne, bo umożliwiało po prostu taki element kolekcjonerski, który w tym momencie no, w LEGO raczej występuje tylko w saszetkach, a tutaj rzeczywiście w jakiś sposób można było rozbudować te zestawy, bo tak na dobrą sprawę wystarczył jeden zestaw kupić i sobie go wybrać, jak chcemy się w to bawić, bo jakby mechanizmy tutaj były rzeczywiście takie same, natomiast możliwość miksowania tych koszykarzy, no to jest myślę tak jak z kartami N B A, które się zbiera, gdzie oczywiście po zakończonym sezonie, jak wychodzą nowe karty, to tam wiecie, można trafić jakieś super rzadkie karty z kawałkiem koszulki, z drzazgą z parkietu.
Tak. Mhm. Tak.
To jest rzecz, której ja akurat nigdy nie ogarniałem, no ale też w Polsce to nie było popularne. Choć może okej, w latach dziewięćdziesiątych jak był szał na Chicago Bulls, to oczywiście wszyscy mieli czapki Chicago Bulls, wszyscy wiedzieli, kim jest Jordan, Pippen i, i cała reszta.
No tak. Znaczy, dalej z tym Chicago Bulls, wiesz, jest taki kult y, troszkę w Polsce, nie?
No tak, tak, tak. No ale to, to myślę, że to jest tak jak z wielkimi klubami piłkarskimi, które nawet jak ktoś nie jest fanem piłki nożnej, to i tak każdy wie,
Tak. Co jest Real Madryt albo Barcelona, znaczy, yy, no, czy Bayern Monachium.
dokładnie tak. Albo nie wiem, Manchester United nie, nie odnoszący przez ostatnie lata sukcesów, a i tak nadal jest to jeden z najbardziej rozpoznawalnych klubów piłkarskich przez historię właśnie.
Tak.
I ja myślę, że gdyby LEGO teraz wróciło w ogóle do czegoś takiego, to by było akurat fajne. Przede wszystkim jeśli mamy teraz rok po roku duże imprezy piłkarskie, mamy w tym roku Euro, w przyszłym roku są Mistrzostwa Świata w Katarze, to na pewno to by napędzało sprzedaż, tylko
Tak, myślę, że w Europie w ogóle y, piłka, no w Azji chyba też piłka nożna jest mocno popularna, więc myślę, że na Azję i na Europę y, uzbieranie sobie, nie wiem, piłkarzy danej drużyny narodowej czy klubu piłkarskiego byłoby super.
tak. I oczywiście tak, tak, ale, ale seri- seria taka była, gdzie mieliśmy całą reprezentację Niemiec i to, był, to była dedykowana seria minifigurek wypuszczona na rynek niemiecki, ona tylko tam miała oficjalną dystrybucję, ale później tak trafiała do, do innych krajów.
Pewnie na licencję by się ostro spłukali, ale byłoby to niegłupie. Niemiec, tak. Minifigurki, no. Ale wiesz co, tam chyba był też taki numer, że były naklejki dodatkowo do tego dokładane i mogłeś sobie drużyny narodowe z tego porobić. Coś mi się tak przypomina, bo gdzieś mam korpusik z polską naklejką i mam z Rosją.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
To gdzie to było?
Drużyny były wcześniej, kiedy e, były wypuszczane takie promocyjne polibagi z piłkarzami i tam mieliśmy jednolity kolor torsów e, i też Coca-Cola na przykład robiła takie dedykowane polibagi promocyjne rozdawane na imprezach sportowych i tam na przykład były polibagi, gdzie można było mieć sześciopak Coca-Coli, takie, takie nosidełko.
A. Tak, pamiętam.
Więc to, to było troszeczkę porąbane, ale tak jak mówię, wydaje mi się, że jakby to po pierwsze mamy promowanie sportu, trochę by się to pewnie mogło gryźć licencyjnie, bo e, sponsorzy takich imprez, właśnie jak Coca-Cola, McDonald's, no wiadomo, że nie promuje się zdrowego trybu życia sportowego poprzez picie coli i, i, i jedzenie maka, ale w tym wypadku wydaje mi się, że gdyby to w jakiś sposób sensownie rozwiązać, to by było chwytliwe, bo rzeczywiście też można by było zachęcać nawet najmłodszych do tego, żeby pograć w piłkę.
Tak. Jedzenie McDonalda. Tak.
No ja dzisiaj pewnie prędzej można by usłyszeć, że młodzi ludzie grają w Fortnite'a, a nie w piłkę nożną, albo jak grają w piłkę, to w FIFA.
No.
Znaczy, patrząc po moim synu, to i gra w piłkę i w Fortnite'a i to jest akurat spoko i używa też urządzenia zwanego skateparkiem, co bardzo mnie cieszy osobiście i to jest spoko, nie? Właśnie, yy, wyszedł przecież City, o, poszło! Wyszedł ostatnio z City ten skatepark, no yy, sam skatepark jest średni, ale ten akcent na przykład, wiesz, z tym yy, wózkiem yy, z niepełnosprawnym chłopczykiem jest super na tym skateparku.
Tak.
Są takie motywy, gdzie są, yy, które są bardzo fajne w tym, nie?
Tylko znowu to był jeden właśnie taki pojedynczy akcent, że wypuszczamy całą falę nowości City i robimy skatepark, więc to też, no, on też był taki dość ubogi, no to mimo wszystko tam to chyba była kwestia dostarczania akcesoriów.
Tak, strzał. No wiesz, była jakaś rampa i rurka, no i to wszystko.
Więc nad tym trochę ubolewam, bo te zestawy sportowe w mojej opinii są naprawdę fajne przez aspekt bawialny, bo mamy tutaj możliwość tej rywalizacji na żywym organizmie, tak jak tutaj, no kurczę, teraz kiedy wychodzi kosmiczny mecz, przecież wypuszczenie takiego boiska z postaciami z Looney Tunes to by się pojawiło.
Tak. No to by było super. No ale jeszcze z drużyną przeciwną przede wszystkim.
No, no tak, no.
Ja jestem ciekaw, czy w ogóle nie ma w planach y, drugiej serii, na przykład, wiesz, minifigurek, gdzie mamy y, drużynę przeciwną jakby, no nie? Znaczy w sensie, wiesz, e, właśnie potwory, bo to by było, to by było przekozackie, nie?
Tylko z, tylko z nimi był ten problem, że akurat y, oni byli duzi.
I tacy sami w większości, znaczy podobne te mieli.
E, nie, no, no, no nie, nie, no jakby no głowy tak, ale jakby postura każdy był inny, bo, e, bo tak, ten, ten najmniejszy y, ukradł talent y, Maxiego Boxa, więc jakby on też już miał y, takie powiedzmy parametry ruchowe, był bardzo szybki, był niski i zwinny.
No. A tak, no tak, bo byli od tego... No. Tak.
E, ten taki chyba fioletowy był taki wielki i bardzo durny. E, mieliśmy też tego zielonego takiego mięśniaka, więc jakby plus jeszcze był ten pomarańczowy chyba, e, więc rzeczywiście tutaj można by to było fajnie zrobić, ale pewnie trzeba byłoby zrobić big figi albo jakieś dedykowane odlewy i wszyscy by narzekali, że a, to nie to.
Tak.
Um, ale można by było zrobić małych kosmitów jeszcze w momencie, jak kradli dopiero talenty, plus uzupełnić oczywiście figurki o e, kolejnych bohaterów Looney Tunes, bo wydaje mi się, że też jest jeszcze taki margines, gdzie można by serię nieco poszerzyć.
Tak, zgadzam się, bo tu kilku postaci mi brakuje. Przede wszystkim, no ale z tego co wiem, jakaś afera jest związana ze Skunksem.
Tak.
Yy, jak on się nazywał? Czekaj, Pepe Le Sfond dokładnie, tak? Pepe Le Sfond jest jakaś yy, okrutna afera z nim związana. Wiesz, ja to trochę nie rozumiem tych współczesnych afer, trochę mi się to wydaje szyte grubą nicią, no ale z drugiej strony, no yy, takie mamy czasy, cóż poradzimy, nie?
No. Myślę, że podobnie byłoby z Elmerem przez to, że ma strzelbę i poluje na królika, czy z Yosemite Samem, który oczywiście też tutaj oprócz tego, że ma dwie bronie, to jeszcze można by się było śmiać, że to jest taki e, troszeczkę parodia takiego...
Tak, tak.
Mm, on, nie pamiętam jego korzeni, czy on miał korzenie meksykańskie, ale był kowbojem. E, w każdym razie też można by było...
Na pewno jakiś meksykański akcent w nim był, ale...
Tak, więc, więc jakby tutaj też myślę, że to byłoby kwestia poruszenia takich tematów bardzo niewygodnych w dzisiejszych czasach. No ale wrzucenie babci, wrzucenie koguta, czy, czy jakby, nie wiem, nawet całej rodziny diabła, orła, Ale to, to jakby, no Orzeł okej, był taką postacią, powiedziałbym, bardziej drugoplanową, ale ale jakby jest, jest z czego czerpać.
Tak. No właśnie. Orła. Ale jak, ja bym chciał.
Uniwersum jest duże, plus jeszcze można by zrobić jak w Simpsonach, że mamy oczywiście rozwinięcie o kolejne postaci, plus nowe warianty, na przykład Bugsa w stroju z kosmicznego meczu i, i zrobić takie uzupełnienie, bo to myślę, że też by się świetnie sprzedawało.
Tak.
Tylko pytanie jest, jak to będzie wyglądało, no bo czekamy na premierę filmu, mamy czasy jakie mamy, kina są zamknięte i też nie wiadomo, jak to wszystko będzie działać, czy ten box office się będzie mm, zgadzał, więc tutaj może być właśnie taki problem raczej, czy ten fame będzie na odpowiednim poziomie, więc tutaj chyba Lego wybrało taką, powiedziałbym, bardzo bezpieczną ścieżkę w tym wszystkim.
Też mi się wydaje, no trochę tak, wiesz, jestem usatysfakcjonowany tą serią tych minifigurek, bo one naprawdę mi się podobają w większości. Jest parę, które mi się nie podobają. Ten Bugs jest trochę płaski i ta Lola, nie? Takie te, te główki są...
Nie no właśnie Lola, Lola nie jest płaska, jak się okazało, bo była afera ostatnio.
Śmialiśmy się dzisiaj, że jak... No tak, też była.
<laughs>
No ale wiesz, chodzi mi o twarz. W sensie, mnie to przypomina, jak z dziećmi się chodzi gdzieś, nie daj Boże, koło takich tych...
Nie, ruskie króliki wielkanocne.
Nie, balony. Te takie, wiesz, z helem, nie?
No tak, ale to, to ja, ja ewidentnie tutaj widzę te, te właśnie takie radzieckie zające, jak się sadzało dzieciaka koło takiego zająca, który wygląda jakby wypił zero siedem e, i po prostu musiał odbębnić robotę, zrobić sobie foty, albo jak misie z Krupówek.
To takie... No, bo tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Zawsze Facebook jest, Facebook zazwyczaj przed świętami wielkanocnymi jest pełny tego typu zdjęć.
<laughs> Ja, ja w ogóle myślę, że to też byłoby świetne, nie wiem, robiąc y, na przykład jakąś konstrukcję nawiązującą do Krupówek, gdzie mamy budki z gadżetami, taką totalną cepeliadę i, i trzy narąbane misie.
<laughs> I misia.
Zdjęcie za dyszkę! No i to...
To by było, to by było tak.
Ostatnio, ostatnio jak byłem w Zakopanem, to była pani przebrana za Maszę i Niedźwiedzia, właściwie za Niedźwiedzia i Maszę, bo Masza była taka mała przy Niedźwiedziu przyszyta.
Przypię...
E, pa, pa, pani ewidentnie, pani ewidentnie miała taki głos, jakby się nawdychała helu e, i tylko może zdjęcie, może zdjęcie. Więc jeszcze nie wiem, czy była przed czy po, ale ewidentnie humor sobie można poprawić. No i miała być recenzja, recenzja w sumie z tego nie wyszła, ale no, no dokładnie.
No jak to w naszym przypadku zawsze żeśmy sobie przynajmniej dobrze pogadali. Mam nadzieję, że wy coś z tego też wyciągniecie dobrego dla siebie i edukacyjnego, bo ten aspekt jest najważniejszy.
Tak, i że obejrzycie Kosmiczny Mecz. Ci, którzy nie oglądali, ten pierwszy, bo, bo ten drugi to nie wiem, kiedy ma być.
O, obejrzymy wszyscy i będziemy o nim na pewno dużo też opowiadać, bo będzie to taki film, który y, na pewno i w tobie, i w mnie wywoła, we mnie wywoła emocje.
W mnie.
W mnie! W mnie wywoła emocje.
To głębsze, bo w, w mnie, a we mnie to jest takie we mnie, w mnie.
No głębsze, no bo będąc... No, a to w mnie, to w mnie, ale wiesz, yy, kawałek, który towarzyszył yy, i płyta w ogóle, która była związana z Kosmicznym Meczem, była soundtrackiem do tego, do tego, do tego filmu, to przecież u mnie grała kilka dobrych lat, także wiecie, i ten...
Tak, tak. Ale jak sobie tak pomyślę, że I believe I can fly, jak śpiewasz i tak stoisz i tak próbujesz się oderwać od ziemi, ale nie idzie. <laughs>
Z tym teledyskiem też była pewna afera, ale nie możemy o tym dzisiaj opowiadać.
No tak, tak. Więc co, możemy powiedzieć jedynie standardowo.
Ale była tam, była, no.
Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć.
Dzięki.